Pokażę Państwu kolejne ćwiczenie z wykorzystaniem kijka. Należy pamiętać o przewietrzeniu pomieszczenia. Pamiętajmy o tym, bo jest to ważne, czym oddychamy. Luźno rączki łapiemy sobie dystalnie kijeczek, unosimy w górę, zakładamy za głowę, splatamy ręce na kiju. W trakcie skrętu robimy wdech, w trakcie powrotu do pozycji wyjściowej wydech. Robimy obrót, wdech, nosem, wydech przez zasznurowane usta. I wdech i przez zasznurowane usta. Ćwiczenie to powinien każdy dostosować swój oddech do możliwości. Jeżeli dążymy do tego, żeby wydech był jak najdłuższy, spróbujmy zaprezentować. Wdech. Ja liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I wdech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wykonujemy to ćwiczenie w serii cztery razy. Starajmy się takich ćwiczeń wykonać co najmniej cztery razy w ciągu dnia.
Adamed dla rodziny.